Skupmy się. Pytanie za cztery złote. Polski, Rostowski, Ryś, Łabędź, Wywrotek Smoleński i Bocian, Saksoński to.
Szczerze ci powiem, że czuję, że... Słuchaj, a zadzwońmy do kur. Już nie będziemy mieli okazji dzwonić. Nie, dzwonię.
Dobra, dzwonimy do gołębi.
Dobry wieczór, Hubert Urbański, Milionerzy. Nie muszę ci chyba mówić, że grają.
O rany, bo już grałem.
Tak, grają. Dobrze słychać, możemy?
Słychać, tak, możemy.
Uwaga, czas, start.
Dobrze, to jest akurat pytanie. Tak, to jest pytanie.
I to koniec czasu?
Hubert!
Czyli to było pytanie.
Tak.
Nie, no żartujecie, żartuję.
I odpłynęło. To są chwile, dla których telewizja wygrywa z internetem. To było pytanie.
Tak.
Przeszliśmy do historii. No. Jeszcze nikt w Milionerach tak nie rozegrał telefonu do przyjaciela. Zawsze coś.